Hej, z tej strony Max. Dzisiaj chciałem porozmawiać o dzieciństwie. Na ten temat myślałem dzisiaj <laughs> przez cały dzień, bo to jest jednak bardzo długi czas. Dorastałem na blokowisku z wielkiej płyty, wybudowanym w latach osiemdziesiątych. Obok mnie było moje przedszkole, moja podstawówka. Mieszkałem bardzo blisko lasu, przez co mogłem czasem zaobserwować lisa albo dzika. Moi rodzice bardzo szybko chcieli, abym nauczył się jeździć na rowerze. Nauczyli mnie, kiedy miałem trzy lata. Uwielbiałem to. Jeździłem, kiedy tylko mogłem. Też bardzo szybko zacząłem rysować i przejawiać tak zwany talent artystyczny. Lubiłem wymyślać różne rzeczy, tworzyć różne światy. Też moją pasją były zwierzęta i potrafiłem się godzinami wgapiać w ekran mojego telewizora L G, aby tylko patrzeć na surykatki z rana, albo jeszcze na Animal Planet były właśnie najpierw chyba te surykatki, a potem był, y, była taka seria o rasach psów. I po prostu to była moja ulubiona seria na Animal Planet. E, reszty nie musiałoby być i na tamten czas znałem, no myślę, że większość ras psów rozpoznawałem i marzyłem o biglu. Miałem też przyjaciół i znajomych. Z moim przyjacielem często chodziliśmy do parku, który też był w okolicy mojego domu. Często ganialiśmy się w krzakach, które były na takich górkach, które były w ogóle stworzone z piasku, z ziemi. W sposób sztuczny po prostu uformowali te górki. No ale ja tylko znam górki z tego, że właśnie tam były krzaki. I yy, była tylko jedna taka górka, taka ogromna górka, na której zawsze, kiedy był śnieg, zjeżdżało się na sankach. Też kiedyś w piaskownicy moja mama poznała parę matek, a ja poznałem parę dzieci. A, i to są jedne z bardziej trwałych przyjaźni, jeśli chodzi o taki czas dziecięcy. I znałem przez to dwóch takich chłopaków a, i jedną dziewczynę. A bardziej spotykaliśmy się z tą dziewczynką I najczęściej byłem u niej w domu i często ona chciała się bawić lalkami, a, ale na szczęście miała lalki Monster High, a to coś innego niż zwykłe lalki, więc moim, moją ulubioną lalką w ogóle był brat e, tej wilkołaczycy. Teraz e, pewnie jakiś grzech popełniam, ale ja nie pamiętam, jak ona miała na imię. I zawsze chciałem być tym flirciarzem i w ogóle podbijałem do tych <laughs> dziewczyn. Miałem ze znajomymi y, różne zabawy i prócz robienia kebabów z liści, prócz właśnie rzucania się na górki, prócz y, bawienia się na karuzeli, to jeszcze mieliśmy, nie wiem czy to taką zabawę, ale to bardziej już bym powiedział, że <laughs> mały biznes, bo chcieliśmy zarabiać i ja powiedziałem, że może puszki. I zaczęliśmy zbierać puszki. I tak zbieraliśmy na chipsy, na słodycze, na rzeczy, na jakie czasem rodzice nie chcieli nam dawać, a my <laughs> byliśmy niezależnymi dzieciakami i obok takiej biedronki osiedlowej było złomowisko i po prostu tam przynosiliśmy odpowiednią ilość puszek i przez to mogliśmy sobie kupić maczugi na przykład. Albo ja nawet nie wiem, jak nazwać te chipsy. Może je po prostu wkleję. To są najlepsze po prostu ever y, chipsy slash prażynki. No najlepsze. Nie, nie umiem powiedzieć, że coś innego, co w życiu jadłem, e, jeśli chodzi o, o ten, o ten rodzaj jedzenia, to że coś jest lepsze od tego. Nie. Nie. Też moi rodzice są osobami bardzo aktywnymi. Nie inaczej było wtedy i szczególnie z moim tatą chodziliśmy na rolki. Potem e, jego pasja do rolek przerodziła się w pasję do łyżew, więc automatycznie ja też e, na łyżwy chodziłem. Niestety po złamaniu przez niego rzepkę e, przestaliśmy to robić i rolki i łyżwy poszły chyba nawet do śmieci, albo moja mama komuś oddała. Ale został nam basen. Basen i ogólnie pływanie było dla mnie czymś niezwykłym i ja nie potrafiłem się opędzić od wody. Ja potrafiłem po prostu przebywać w wodzie godzinami i trzeba było mnie wyrywać niemalże, żebym wyszedł z tej wody i na przykład coś zjadł, bo miałem takie, że nie. Ja, ja siedzę w wodzie i ja się dobrze bawię. I często jak byłem w wodzie, no miałem jakieś różne fantazje, myśli i ja zawsze się bałem, że na dnie morza są jakieś szkielety.
Ale miałem takie, że no, ale ja przeżyję. Ale ja przeżyję, nawet jeśli są tam te, te szkielety. Um, więc sobie ja, jak na to moją myśl, to myślę, że byłem odważnym dzieckiem. Jeśli chodzi o jakieś, powiedzmy, zabawki, zabawki, jakie miałem, to najbardziej pamiętam dinozaury sąsiada i tor wyścigowy e, aut, jaki od niego też dostałem, bo po prostu mój sąsiad był starszy i jest starszy e, o parę lat i dostałem, Jezu, <laughs> dostałem najlepszy prezent, chyba to było w ogóle na gwiazdkę i właśnie nagle zapukała do nas sąsiadka i się zapytała mojej mamy, czy ona by chciała może e, zabawki dla mnie. No i moja mama powiedziała, ależ oczywiście, pani, pani sąsiadko, więc dostałem dinozaury i dostałem tor. Robię pizzę, więc wyłączyłem pizzę. Mam nadzieję, że się zrobiła. Chyba tak. Wygląda na dobrą. A więc to były jakieś moje ulubione zabawki. Też moi rodzice wtedy mieli działkę i zawsze jak przyjeżdżaliśmy na działkę, ogólnie nie cierpiałem działki, bo bardzo szybko się nudziłem, to oni mi <laughs> załatwili bardzo dużo zabawek. Też moja mama przykupiła swoją, powiedzmy, przyjaciółkę, aby kupiła działkę obok nas, więc kiedy ona była na działce, to moja mama, mama mojej przyjaciółki miały spokój, bo po prostu się spotykaliśmy, gadaliśmy i się zajmowaliśmy sobą. Moi rodzice często robili tak, że kładli na trawę kocyk i dawali. Ja miałem w takich pudłach te zabawki i ja po prostu je wszystkie rozwalałem i ja się tak bawiłem, że jakby jutro miała nie być. Też miałem hamak. Hamak był zawsze przywiązany do śliwki i ja zawsze miałem takie przeświadczenie, że Jezu, ja się kiedyś obkręcę wokół tej śliwki, bo ja tak szybko kręcę się i w ogóle. W ogóle ja wtedy myślałem, że ja bym chciał być jak Czubówna. Była lektorem surykatek. I też miałem taką wizję, że ale ja bym chciał być lektorem tych surykatek albo jakichś zwierząt. I sobie czasem wyobrażałem, że ja tutaj właśnie opisuję, co się teraz dzieje. I to było w mojej głowie i w ogóle, ale to było ciekawe. Albo jak zostawałem sam w pokoju, to też się w taki sposób bawiłem, że opisywałem, co się działo w okolicy. Um, Teraz ostatnią rzeczą, o jakiej chciałbym powiedzieć, są Simsy, bo Simsy są grą, którą ja najbardziej doceniałem. Simsy trójka. Miałem parę dodatków. Ja w tych Simsach nigdy nie zrobiłem postaci siebie jako dziewczynę. Zawsze moją postacią był Karol Wysocki. Miałem polską rodzinę, miałem bardzo podobne cechy charakteru jako ten Sim. To było towarzyski, że lubi tańczyć, że artystyczna dusza i inne takie. Nie do końca już pamiętam, jakie w ogóle były tam cechy charakteru, ale też zwykle miałem swojego psa i zwykle też byłem wilkołakiem. Niektórzy by mogli powiedzieć, że no, skoro byłeś wilkołakiem, to mogłeś sobie wymyślić, że będziesz tam chłopem. E, nie, akurat y, to nie jest kwestia zjawisk paranormalnych, to jest coś normalnego. I tak. I tak wyglądało moje dzieciństwo. Jeszcze jako ciekawostkę chciałbym dodać, że jak się zapytałem mojej mamy, czy było po mnie widać, że jestem trans, to powiedziała mi, nie wiem ile wtedy miałem lat, ale chyba byłem wtedy w gimnazjum. Moja mama powiedziała, że, że nie było po mnie widać i ja dzisiaj też o tym myślałem, bo właśnie wystarczyło wejść na komputer i zobaczyć, że każda moja postać to Karol Wysocki. Inną rzeczą było to, że na przykład moja mama zwykle jak jechaliśmy na plażę mówiła, że ubierz spódnicę, bo będzie łatwiej ci się po prostu przebrać. No i taka teoretycznie była, no taka jest prawda, ale y, dla mnie to było na tyle niekomfortowe, żebym w ogóle myślał o tym, że mówiłem, że, że nie, że wolę spodnie. Chciałem powiedzieć to, że moja mama nie widziała, powiedzmy we mnie, że coś chyba nie pasuje, to to, że czasem nie jest widać i każdy ma swoją perspektywę. I nawet jeśli powiedzmy milion osób by ci powiedziało, że, że no według nich jesteś kimś tam, nie wiem, jesteś osobą, która lubi kolor niebieski, nie wiem co ja mam z kolorami, ale najłatwiej mi się na tym bazować, no to jeśli ci się nie podoba ten kolor niebieski, no to no nie, no nie, nie pójdziecie dalej. I tak samo jest z twoją tożsamością, że jak ktoś ci serio próbuje wmówić, że nie, a ty bierz swoje i nie zafałszowujesz swojego obrazu, czyli jesteś ze sobą szczery w tym wszystkim, no to sorry, ale ty taki jesteś, jaki jesteś, co nie? Trzeba być ze sobą szczerym.
Moja mama nie widziała, ale też myślę, że to mogła być kwestia tego, że nie patrzyła na szczegóły, że była w ogóle zadowolona, że o, mam taką córeczkę, która no i się cieszy każdym dniem, prawda? Bo ja jako dziecko to ja po prostu cały czas miałem prawie że uśmiech na twarzy. I chyba to wszystko na dziś ode mnie. Życzę wam miłego dnia i do usłyszenia.